Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Zapraszam na kolejny odcinek na moim kanale, na kolejny odcinek zdrapkowy. Zapraszam również do subskrybowania mojego kanału, bardzo, bardzo mnie to ucieszy, kochani. Zapraszam do pisania komentarzy. No i zobaczcie, co na dzisiaj udało mi się kupić. Mam dzisiaj zdrapki o łącznej cenie, kochani, trzydzieści czterdzieści pięć złotych. Już Wam pokazuję, co to są za zdrapki. Mamy szybki milion za dwadzieścia złotych i to jest numer, zobaczcie, dziewięć. Mamy Król Cash, zdrapka za dziesięć złotych i ja mam numer szesnaście. Dalej neonowy bonus siedem, zdrapka za dziesięć złotych i numerek jedenaście. I mamy jeszcze zdrapkę za pięć złotych, dużo szczęścia i numer czterdzieści dziewięć. Dobrze, zaczniemy tutaj od tego malucha i zaraz zobaczymy, co tu należy zrobić, żeby coś wygrać. Należy, kochani, znaleźć wygrywające liczby i ewentualnie taki symbol portfela czy klipsa, klipsa chyba, nie? Um, no i wtedy wygrywamy przypisaną kwotę. Także zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy. Cztery wygrywające liczby są. Mamy osiemnaście, mamy sześć, czternaście i mamy jeszcze trzydzieści trzy. No zobaczmy, czy tutaj się coś trafi. Pierwsza liczba tutaj to dwadzieścia dziewięć. Dalej mamy cztery, mamy trzydzieści jeden, szesnaście i trzydzieści. Czyli niestety, zobaczmy teraz tu. To jest dziewiętnastka, trzydzieści cztery, niestety nie ma, dwadzieścia siedem, osiem i, i dwójeczka, czyli niestety, niestety, tu nie widzę żadnej wygranej. Zobaczmy tu szybciutko. To są literki A, F i S, czyli na boczek. Dobrze, to kolejna zdrapka. Tutaj mamy co? Neonowy bonus siedem. I co należy zrobić, kochani? Szukamy, szukamy worka i szukamy siódemkę. Przy siódemce wygraną można pomnożyć razy dwa. Bonusa tutaj żadnego nie widzę, także przypuszczam, że nie ma. dwadzieścia szans na wygraną. No i drapiemy. Zobaczmy.
Czy tu coś będzie? To jest nutka. Jest motyl, kwiat, jest kier, są borówki nawet, jest cytrynka, jest aparat, chmura i jest dzwon. Ok, to dalej. Trefl, biedronka, śliwka, wiśnie są i jest ananas. Jest kostka, jest kapelusz, jest pik, dalej koszulka, bluzka, jest banan, jest banan, jest banan i jest melon. No niestety, kochani, nie ma nic. Nie ma, nie ma nic. Ani wora, ani siódemki. Dobra, kolejna zdrapka. Król cash. Co tutaj należy zrobić? Zobaczmy. Tutaj mamy numer szesnaście i należy znaleźć liczby. Wygrywające liczby są, twoje liczby są. Um, znajdź symbol korony i wygraj przypisaną wygraną. Ok, znajdź symbol pliku pieniędzy i wygraj dwukrotność przypisanej do niego wygranej. Ok, to zobaczmy. Zaczynamy tu. dwadzieścia pięć, czterdzieści trzy. O, warstwa ścieralna taka troszeczkę twardsza. No zobaczmy, czterdzieści sześć. Ale taka optycznie, kolorystycznie bardzo ładna zdrapka, piękne kolory. Bardzo mi się podoba. No zobaczmy, czy, czy jeszcze bardziej mi się spodoba, jeżeli będzie wygrana. <laughs> dwadzieścia pięć, czterdzieści trzy, czterdzieści sześć, trzydzieści jeden, trzydzieści trzy. Zobaczmy, kochani, czy tutaj nam się coś trafi, bo jakiś symbol byłby niezły oczywiście. A już mamy jedną literkę tutaj, także trzeba uważać. czternaście, dwadzieścia dwa, czterdzieści dziewięć, czyli niestety dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt jeden. Dalej, co tu mamy? czterdzieści sześć. O, mamy czterdzieści sześć, kochani. O, zobaczcie! O God! czterysta złotych? Naprawdę? Już sama jestem teraz tak zdziwiona, że nie wiem, co mam <laughs> powiedzieć. czterdzieści sześć, czterdzieści sześć, czterysta złotych. Wow! Zobaczmy dalej. trzydzieści siedem, A i jest jeszcze jedna literka V. Ok, czyli um, zdrapka jest już zdrapką wygraną, ale jaka wygrana jest, to jeszcze nie wiadomo do końca. Czy może jeszcze coś wpadnie? Ale czterysta złotych, zobaczcie, zdrapka kosztuje dziesięć złotych. Wow, to jest najwyższa wygrana na moim kanale od samego początku. Nie miałam jeszcze nigdy takiej wysokiej wygranej. Takiej wysokiej wygranej, niestety. Ale zobaczcie, pięćdziesiąt dziewięć nie ma. Zobaczmy dalej, dwadzieścia trzy. Dalej. pięćdziesiąt cztery. Na górze nie widzę. Zobaczmy dalej. trzydzieści dwa też nie. czterdzieści cztery nie ma. czterdzieści jeden nie ma. dwadzieścia dziewięć nie ma. I tu jeszcze zobaczmy na dole. dwadzieścia jeden nie widzę. trzydzieści osiem nie ma. szesnaście nie ma. trzydzieści dziewięć nie widzę. I ostatnia możliwość czterdzieści osiem. Nie, nie widzę, ale czterdzieści sześć. Zobaczcie, czterdzieści sześć, czterdzieści, czterysta złotych. Wow! To jest naprawdę najwyższa wygrana w jednej zdrapce, jaką do tej pory miałam. I zobaczcie, jest czterysta złotych. No pięknie, bardzo się cieszę. Zobaczcie, tutaj mamy literkę V i literkę V, czyli musi się zgadzać. No cudo, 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 aż mi słów brakuje, kochani. Odkładamy na boczek i ostatnia zdrapka na dzisiaj. Mamy jeszcze tego miliona. Szybki milion. Um, I co tutaj należy zrobić, żeby coś wygrać? Zaraz zobaczmy szybciutko. Mamy e, pięć gier, mamy pięć gier, mamy wygrywającą liczbę i jedziemy tutaj pionowo, jak widać. Mm-hmm. Gwiazdka, również przypisana wygrana i jeżeli znajdziemy worek, to mamy siedemdziesiąt złotych. Hmm, okej, no to zobaczmy. Bonusa tutaj też żadnego nie widzę. W tym Król Cash też nie było, także ja zawsze um, boję się, że zapomnę o tych bonusach. A ja kręcę po prostu tak jak, tak jak leci i nie, um, nie cuduję tam jeszcze z, z, z moimi filmami, żeby je jeszcze jakoś tam dodatkowo opracować i coś tam zrobić i tak dalej. Także jak włączę kamerę, tak leci mi ten film i później wyłączę i tak od razu wrzucam na YouTube, na mój kanał. Także Jak coś zapomnę, to niestety zapomnę. <laughs> Ale staram się, staram się nie zapomnieć, także no, mam nadzieję, że nie zapomnę. Także zobaczmy, kochani, tutaj mamy trzynastkę i jedziemy w tą stronę. Zobaczmy, tutaj nie widzę nic i tutaj jest czternaście, tu jest czterdzieści cztery, trzydzieści dziewięć, tu mamy czterdzieści dziewięć i tu mamy trzydzieści pięć. Ja nagrywam tak, jakbym nagrywała na żywo, kochani. Także tak jakbym, jakbym po prostu włączyła i, i, i od razu na YouTubie nakręcała i, i nie opracowuję moich filmów tam jeszcze jakoś specjalnie, bo nie mam na to czasu, ale ja myślę, że w ten sposób wystarczy również. Tu mamy czterdzieści sześć, pięćdziesiąt osiem i mamy dwadzieścia pięć, czyli niestety czterdzieści jeden nie ma. Zobaczmy teraz tu. Jest szesnaście, dwadzieścia cztery, czterdzieści dwa, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt dziewięć i trzydzieści dwa, czyli również tu nie ma nic. Zobaczmy teraz tu, pięćdziesiąt jeden, tu jest osiemnaście, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia jeden i dwadzieścia sześć. Tu widzę literkę L i zobaczmy jeszcze tutaj ten ostatni rząd. Tu mamy dwadzieścia osiem, trzydzieści osiem, trzydzieści jeden, piętnaście i siedemnaście. Czyli niestety ta zdrapka jest pustą zdrapką, kochani. I zobaczmy jeszcze, czy tu będzie jakaś druga literka. Tu jest. Czyli mamy literkę C i mamy literkę L. Niestety dzisiaj trzy zdrapki puste. Ja już mówiłam, kochani, ja wydałam na dzisiejszy odcinek dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści pięć złotych. Trzy zdrapki są puste, ale zobaczcie tutaj, no piękna wygrana. czterdzieści sześć, czterdzieści sześć, czterysta złotych. Dzisiaj wygrałam czterysta złotych. To jest, tak mi się wydaje, kochani, najwyższa wygrana do tej pory, jaką miałam w jednej zdrapce w ogóle, w ogóle, w ogóle, odkąd mój kanał istnieje, odkąd um, na kanale pojawiają się fi-, filmy, odcinki zdrapkowe. Bardzo, bardzo mnie to cieszy. Dziękuję Wam, kochani, za oglądanie. Życzę Wam również bardzo wysokich wygranych. Trzymam kciuki za Was i za Wasze zdrapki. Do następnego razu, kochani. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Życzę Wam jeszcze cudownego dnia. No i do następnego razu, kochani. Pa, pa!